Witajcie na pierwszym odcinku z gry Cities Skylines. Z tej strony MIKS i dzisiaj po raz pierwszy zagramy sobie w tą grę. Znaczy w sumie to ja już w tą grę już grałem parę razy, ale pierwszy raz na wizji. Być może jest to dla was zaskoczenie, że akurat Cities Skylines, no bo głównie ja gram w gry na Robloxie. No ale jednak stwierdziłem, że zobaczę, czy wam się spodoba taki schemat. No, jeżeli by wam się spodoba, to będzie więcej odcinków, jeżeli nie, to nie. Ja was zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale. I to już by było na wszystko z mojej strony. Zapraszam was do oglądania. W szczególności pierw trzeba połączyć drogi biegnące z autostrady. Ja już o tej grze trochę wiem, mam już też swoją paczkę modów, których używam. I już widzę pierwszą rzecz, która mi się nie podoba, czyli to, że się tutaj pasy nie zgadzają. Niestety nie mogę za bardzo tego zmienić, więc póki co nie będę wykupywał nowego kafelka. Ale tutaj, żeby było wszystko poukładane, to to zmienię. No i zrobimy sobie tutaj taką główną drogę. Myślę, że z drzewkami, bo bardzo lubię drzewka. Lubię, jak jest zielono w mieście, więc też w mieście będzie dużo drzew, dużo parków. No tutaj przypominajki, ale ja to wiem, to tam nie muszę tego mieć. I połączmy już autostradę. I chcę, aby to miasto było takie, nie tak jak budowane typowo, czyli że pierw są jakieś wioski, później są przedmieścia. Zaczynamy od początku, od samego miasta, tak więc nie będziemy tu robili jakichś domków, nie domków, znaczy domki się może pojawią. Chodzi o to, że nie będzie teraz, nie będziemy zaczynali od domków, później od tych większych. Będą tutaj ciągle te przypominajki, więc na tym się nie skupiajmy. No i w dzisiejszym odcinku chcę w szczególności wprowadzić swoich pierwszych mieszkańców. I myślę, że możemy wybudować pierwszą drogę. Myślę, że taka droga również z drzewkami wystarczy. Pod kątem 90 stopni. Pole mamy duże, więc myślę, że wystarczy, że zbudujemy na razie póki co taki kawałek. I do tego jakieś odgałęzienia. Nie chcę też budować się blisko autostrady, ponieważ no jest głośno dosyć, a chcę, żeby mieszkańcy mieli w miarę cicho. Możemy przedłużyć tę drogę główną, trochę ją zakręcić.
I połączyć naszą dzielnicę z główną drogą po raz drugi. Tak w miarę równo. No i tutaj jeszcze chcę zrobić jakieś odgałęzienie. Nie chcę, żeby to było miasto na wzór kwadratów, czyli że wszystko jest takie proste. Chcę, żeby tutaj były jakieś różnice jednak. No i możemy wprowadzić swoich pierwszych mieszkańców. Myślę, że tutaj będzie idealnie, żeby postawić pierwsze bloki. I możemy w sumie włączyć czas. No tutaj Anita Mazur, no a ćwierkacza możemy wyłączyć, on mi tam bardziej będzie przeszkadzał. I przy okazji możemy postawić sklep. Ja już jak widać mam wszystko odblokowane, nie bawiłem się w żadne kamienie milowe. Chcę po prostu odbudować już na wszystkich możliwych rzeczach, które mam do dyspozycji. No jak widać budują się pierwsze bloki. O, nawet ładne te bloki. Myślę, że już na sam start trochę więcej tych bloków wybuduję. I już pojawiają się pierwsze komunikaty, że brakuje wody i prądu. Pompa wody. Myślę, że sobie postawimy pompę gdzieś w tym miejscu. Czyli jest przy granicy kafelka mojego. O, a ścieki to myślę, że lepiej postawić stację uzdatniania wody. Co prawda jest ona droższa o połowę, ale też więcej ścieków może przechować, znaczy pompować, więc myślę, że to będzie lepszy zakup i to postawię gdzieś o tutaj. I prąd. Ja mam już z góry zrobione tak, że prąd i woda przepływają pod drogami. Tak więc o tym się martwić nie musimy, że nie będzie, że trzeba jakieś przewody dać. I myślę, że na sam start damy jakiś wiatrak, ewentualnie może turbinę wiatrową. Czy ta turbina mi się zmieści? Zmieści mi się. Mamy tutaj dosyć wietrznie, bo mamy tutaj rzeki, to idealnie to napędzi. I czy to już działa? O, tutaj nawet taki ładny pomościk. Tak, mamy już wodę. A nie, mamy prąd. Wodę też już mamy. Okej, no i przydałby się jakiś przemysł zrobić. No nie będę ukrywał, że to jest trochę mało miejsca, żeby zrobić taki faktyczny przemysł duży. Więc będę się zastanawiał, czy przemysłu nie zrobimy sobie tutaj gdzieś po tej stronie, bo tutaj też mamy tory. I w sumie no, przydałoby się odblokować kafelki, a w sumie to muszę niestety odblokować aż dwa kafelki.
Trochę to jest kosztowne, ale no nic nie poradzę. I tutaj zbudujemy naszą strefę przemysłową. Jednak póki co zobaczmy, jak tutaj się wybudowali nasi pierwsi mieszkańcy. Mamy póki co 72. No, te bloki się już wybudowały, te jeszcze nie. Myślę, że mogę też dać jakąś ścieżkę tym mieszkańcom, tak już na zapas, żeby później nie burzyć, bo też nie chcę burzyć żadnych budynków, jak już coś zbuduję. Wiadomo, będzie trzeba pewnie kiedyś, ale raczej wolę tego nie robić, więc dam pierwszą ścieżkę. I w sumie jak już się wybudowało nam te bloki, to mogę przejść do tej strefy przemysłowej. No, dzisiejszym celem jest sprawdzenie pierwszych mieszkańców i połączenie autostrady ze strefą przemysłową. Myślę, że mało tutaj jest miejsca, więc się zastanawiam, czy zrobić tutaj przejazd, wjazd, czy tutaj. Chyba że tu zrobimy wjazd, a tu wjazd. Póki co zbuduję wyjazd i wjazd w tym miejscu, tylko muszę kupić nowy kafelek. No dzisiaj tych kafelków trochę odblokuję. I mogę wyburzyć trochę autostrady. I póki co postawię gotowca. Żeby nie było, będę robił własne drogi, własne takie skrzyżowania autostrad, dróg, ale no tutaj nie ma zbyt skomplikowanego połączenia, więc dam gotowca. Tylko on się nie chce tak ładnie postawić. Dajcie mi chwilę, a to postawię. Ok, stworzyłem coś takiego. Wiem, że póki co nie wygląda to może zbyt ładnie, bo trzeba tutaj zrobić taki dosyć ostry skręt, ale tak jak mówię, jest to tymczasowy wjazd i wyjazd, bo niewykluczone, że zrobimy tutaj wyjazd i tutaj wjazd lub na odwrót, no bo koliduje nam połączenie tych dwóch autostrad, więc no tutaj jest mało miejsca dosyć. Łączymy te dwie drogi, tutaj znowu się ilość pasów nie zgadza, ale tutaj już to mogę zmienić. Tylko nie na wiadukcie. Halo, nie na wiadukcie. Ok. Tutaj też. I raz, dwa. I tutaj jeszcze powracając, bo tutaj ten kafelek odblokowałem, to mogę tutaj też tu zrobić. I tutaj myślę, że tutaj taką damy też drogę, ale już bez drzew, bo tu strefa przemysłowa. I damy, a może i nawet taką drogę damy, żeby tak bardziej pasowała. W miarę równo. Wow, trochę nam się tu otworzyło na dużym wiadukcie. Co ja gadam, na wiadukcie, na dużym nasypie. Wyrównamy to do terenu. Nie mówiłem, jakie mam mody, to takich popularniejszych modów to powiem, że mam Movita, mam też Traffic Managera, I to z takich modów najbardziej popularnych to tyle. I właśnie teraz, o, nie połączyło się. I właśnie zaraz Traffic Managera użyję, żeby poblokować sobie to wszystko. Coś mi się nie chce to połączyć. O, dobra. I zablokuję to, żeby oni tutaj jakoś dziwnie nie zawracali. Ctrl S oczywiście. I tu też sobie to poblokuję. Wow. Coś się nie chce tu zblokować. Ok. Ok, mamy wszystko zblokowane. No i teraz sobie poprowadzimy taką drogę przemysłową. Będę się chciał, żeby to się ona kierowała gdzieś w tamtym kierunku na takim skręcie. Dlatego też tak teraz poprowadzę, żeby już mieć to z głowy. Tylko dam na 0. I myślę, że zrobimy coś takiego. Ładnie to tu pasuje. Póki co nie będę się rozbudował w tamtym kierunku, będę chciał zrobić przypuszczalną stację towarową. Myślę już tak trochę, wiem, że trochę za bardzo wybiegam, ale jednak później, no tak jak już wcześniej wspominałem, nie chcę za dużo wyburzać kosztem zbudowania na przykład stacji. I myślę, że możemy zrobić taką drugą drogę przemysłową, główną, chodzi mi o drogę główną oczywiście. I ją zrobimy może tutaj na tym zakręcie trochę ją poprowadzimy w tym kierunku. No i mamy teraz takie drogi. I takie drogi drugorzędowe to będą drogi o właśnie takie. I myślę, że już mogę pierwszą taką drogę poprowadzić. Akurat przy strefie przemysłowej nie będę zwracał uwagi, czy idzie to tak jakby krzywo, na zakrętach. Tu raczej chcę, żeby było sporo fabryk, więc nie będę się póki co w to zagłębiał. To stawiałem pod kątem 90 stopni i połączymy. O, tu coś źle się połączyło. I możemy to też połączyć gdzieś o tutaj, do tego węzła. I to. I przy okazji właśnie z budową tej strefy znowu się coś nie połączyło. Nie wiem, czemu jest jakiś dzisiaj problem. Więc jeszcze raz. Jak już wybudowałem tą strefę przemysłową, to głównie chodziło mi o to dzisiaj. Halo, co jest nie tak dzisiaj z tą grą? Hello. O. Żeby wybudować tutaj wysypisko.
Nadal coś nie chce się wybudować. No to tak i tak. Wiecie co, dajcie mi może trochę chwilę, ja to postaram się zrobić jeszcze raz. Ok, zrobiłem tutaj trochę wyszedł taki krzywy zakręt, ale to sobie poprawimy movitem. I tak jak już wspominałem, chcę tutaj, proszę mi tu nie wysłać powiadomień, chcę tutaj zbudować wysypisko. I myślę, że takie pierwsze wysypisko postawię tutaj. No i niech zaczną wyjeżdżać pierwsze ciężarówki. W sumie to śmieciarki, nie ciężarówki. Ale już mogę też zacząć budować trochę strefy przemysłowej po tej stronie. Trochę tych fabryk tutaj dam. O, jakieś ciężarówki tu jadą, chyba się zabłądziły trochę. Okej. Zobaczmy, jak tam nasi mieszkańcy, czy czegoś nie chcą. Nie, póki co jest spokojnie. Póki co, póki nie chcą jakiejś kliniki, czy jakiegoś posterunku policji, nie będę tego budował, no bo mamy i tak dużą stratę w postaci ponad 2000. Mimo że mamy trochę pieniędzy, to jakby nie chcę tutaj naciskać, żeby ten budżet był jeszcze mniejszy. Fabryki się już wybudowały, zapotrzebowanie, co ciekawe, nadal rośnie. No w sumie spada teraz, tak rośnie chyba zapotrzebowanie na sklepy. No sklepy możemy zbudować, tu postawiłem sobie taki jeden większy sklep, ale tutaj mamy takie fajne kratki, to mogę je zbudować. I nie wiem, czy nie robią mi się sygnalizacje świetlne. Jest taka szansa. Tak, robią mi się sygnalizacje świetlne, dlatego poczekajcie chwilę, a ja to wyłączę. I mieszkańcy nam się wprowadzają. Ohoho, ile samochodów. No i ja myślę, że to będzie tyle w tym odcinku. Niby mało rzeczy zrobiliśmy, ale już odcinek już trochę trwa. No, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Oho, już się pojawiły komunikaty o przestępczości, ale tym się zajmiemy w kolejnym odcinku. Jeżeli wam się on spodobał, tak jak już wspominałem, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. I jeżeli będzie dobry odbiór, to mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku z gry Cities Skylines. Tak więc miłego dnia, wieczoru, bądź nocy, ten kto ogląda o jakiej porze. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach.